Dziękuję, Pani Marszałek. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Przypadł mi w udziale zaszczyt w imieniu Klubu Prawo i Sprawiedliwość przedstawić stanowisko dotyczące rządowego projektu ustawy o identyfikacji i rejestracji zwierząt, druk nr dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem. Projektowana ustawa wykonuje w zakresie identyfikacji i rejestracji zwierząt rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście przez czterysta dwadzieścia dziewięć z dnia dziewiątego marca dwa tysiące szesnastego roku w sprawie przenośnych chorób zwierzęcych oraz zmieniające i uchylające niektóre akty w dziedzinie zdrowia zwierząt oraz zapewnia jednolite funkcjonowanie systemu identyfikacji i rejestracji zwierząt jako istotnego ogniwa zwalczania chorób zakaźnych zwierząt. Konsekwencją wdrożenia wyżej wymienionych przepisów będzie między innymi kontynuowanie przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa zadań związanych z identyfikacją i rejestracją bydła, owiec, kóz i świń oraz przyjęcie zadania związanego z gromadzeniem danych koniowatych oraz rozpoczęcie gromadzenia danych zwierząt pozostałych gatunków, to jest jeleniowatych, wielbłądowatych, oraz zakładu drobiów, których identyfikacja i rejestracja jest wymagana zgodnie z przepisami z rozporządzenia dwa tysiące szesnaście łamane przez czterysta dwadzieścia dziewięć. Projektowane przepisy mają umożliwić dostosowanie systemu informatycznego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa do nowych zadań, w tym zapewnienie efektywnej interakcyjności, integracji, kom-, kompatybilność elementów komputerowej bazy danych systemu identyfikacji i rejestracji zwierząt z systemami inspekcji weterynaryjnej, systemami, o których mowa w artykule sto osiem ustęp cztery litera d rozporządzenia dwa tysiące szesnaście przez czterysta dwadzieścia dziewięć oraz innymi systemami informatycznymi związanymi z ochroną zwierząt. Upoważnienie do wydawania dokumentów identyfikacyjnych koniowatych poszczególnych ras pozostanie natomiast w kompetencji związków hodowców koni uznanych do prowadzenia odpowiednich ksiąg hodowlanych, a związki te będą przekazywać dane bezpośrednio do komputerowej bazy danych prowadzonej przez A R I M. Projektowana ustawa wprowadza przepis umożliwiający powiatowym lekarzom weterynarii w drodze decyzji likwidację zwierząt niezidentyfikowanych o nieznanym pochodzeniu, a tym samym o nieznanym statusie zdrowotnym, które są realnym zagrożeniem dla zdrowia publicznego i zdrowia zwierząt. Projekt ustawy w celu realizacji zobowiązań wynikających z rozporządzenia dwa tysiące szesnaście przez czterysta dwadzieścia dziewięć wprowadza zmiany w stosunku do obecnie funkcjonującego systemu identyfikacji i rejestracji zwierząt, między innymi w zakresie Obowiązkowej identyfikacji i rejestracji wielbłądowatych i jeleniowatych przy jednoczesnym zachowaniu tych samych zasad, jakim podlegają obecnie rejestrowane i identyfikowane zwierzęta jak bydło, owce, kozy, świnie. Obowiązkowej rejestracji zakładów drobiu i obowiązkowej rejestracji siedzib stad przez właścicieli koniowatych i ich posiadaczy, którzy utrzymują zwierzęta, i rejestracji zgłoszeń zdarzeń dotyczących tych zwierząt. Jednocześnie projekt ustawy wprowadza rozwiązania o charakterze krajowym zgodnie z zasadami określonymi w rozporządzeniu dwa tysiące szesnaście przez czterysta dwadzieścia dziewięć, to jest rezygnacja z paszportów dla bydła w obrocie krajowym, obok obowiązek dokonywania zdarzeń dotyczących zwierząt przez posiadaczy zwierząt i podmioty prowadzące działalność nadzorowaną wyłącznie w postaci elektronicznej, przy jednoczesnym zwolnieniu z obowiązku prowadzenia księgi rejestracji i ewidencji w postaci papierowej. W odniesieniu do informacji dotyczących koniowatych przeniesienie zadania związanego z gromadzeniem danych dotyczących koniowatych do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa wynika z konieczności zapewnienia realizacji przepisów Unii Europejskiej. Informacje te pozwolą na zebranie w komputerowej bazie danych szczegółowych informacji dotyczących całego pogłowia utrzymywanych zwierząt, najważniejszych gatunków zwierząt gospodarskich, które będą mogły być wykorzystane w pracach nad poprawą warunków utrzymywania tych zwierząt w skali całego kraju i kształtowaniu polityki w zakresie produkcji zwierzęcej. Skutkiem wprowadzenia obowiązku dokonywania przez posiadaczy zwierząt zgłoszeń do komputerowej bazy danych drogą elektroniczną będzie brak kosztów związanych z dojazdem do biura powiatowego agencji w celu dokonywania zgłoszenia do komputerowej bazy danych zdarzenia dotyczącego zwierzęcia w postaci papierowej. Brak kosztów związanych z opłatami pocztowymi w przypadku dokonania zgłoszenia w formie papierowej za pośrednictwem poczty, czy też zmniejszenie czasochłonności kosztów związanych z wyjaśnieniami prowadzonymi przez biura powiatowe agencji w przypadku niespójności danych w komputerowej bazie danych. Projektowana ustawa została poddana konsultacjom publicznym z organizacjami branżowymi i zawodowymi rolników, związkami zawodowymi rolników oraz związkami hodowców zwierząt gospodarskich, a także opiniowana przez upoważnione podmioty. Klub Prawo i Sprawiedliwość wnosi o uchwalenie przez Wysoką Izbę przedłożoną przez rząd ustawę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł.